Intencje poranne. Módlmy się do Boga, Ojca Wszechmogącego, który w dobroci swej zawsze wysłuchuje próśb swoich dzieci i z ufnością mówimy do Niego. Stworzycielu świata, przyjmij nasze dziękczynienie w tym dniu, który dała nam Twoja dobroć, abyśmy wspominali zmartwychwstanie Twojego Syna. Błogosławiony bądź, Panie, na wieki. Niech Duch Święty pouczy nas o Twojej woli, a Twoja mądrość zawsze nas prowadzi. Błogosławiony bądź, Panie, na wieki. Panie Jezu Chryste, światłości zrodzona ze światłości, pierwszy spośród tych, co mają zmartwychwstać, kierują naszą nadzieję i nasze życie do Boga Ojca. Błogosławiony bądź, Panie, na wieki. Panie, oddaję Tobie wszystkie moje intencje. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen.